Hej, cześć, dzień dobry. Zabieram Was dzisiaj na krótką wycieczkę do Topólczy. Jest to wieś położona w województwie lubelskim, w powiecie zamojskim, w gminie Zwierzyniec. W Topólczy istniała pierwotnie parafia prawosławna, należąca do diecezji chełmskiej. Pierwsze wzmianki pochodzą z połowy XVI wieku. Po synodzie brzeskim w 1596 roku cerkiew prawosławna w Topólczy stała się świątynią unicką pod wezwaniem Narodzenia Matki Bożej. Po upadku powstania styczniowego w 1864, gdy w Królestwie Polskim wzmogła się fala rusyfikacji, Aleksander II zlikwidował unię, zmuszając grekokatolików w 1875 roku do przejścia na prawosławie. W tym czasie proboszczem w Topólczy był ksiądz Jan Grzegorzewski, który podporządkował się zarządzeniu cara. W 1906 roku Władimir Galikowski, kolejny proboszcz prawosławny w Topólczy, rozpoczął starania o budowę murowanej cerkwi, której plany wykonał architekt Aleksander Purgin. Budowę cerkwi w 1911 roku z fundacji Pascha prowadzili bracia Gerwazy i Stanisław Kaczorowscy z Warszawy. W wyniku I wojny światowej zmniejszyła się znacznie liczba ludności prawosławnej. Pod koniec czerwca 1915 roku ostatni duchowny prawosławny wraz z większością swoich wiernych wyjechał, uciekając przed nadciągającymi wojskami austriackimi w głąb Rosji. A w 1917 Austriacy przekazali cerkiew Kościołowi katolickiemu. Budowla jest trójdzielna z kwadratową nawą i poligonalną apsydą. Nad prostokątnym przedsionkiem wznosi się dzwonnica, kryta dachem namiotowym, wykończonym niewielką cebulastą kopułą. W 2002 roku w kościele odnaleziono zabytkowe ikony Narodzenia Matki Bożej, Chrztu Pańskiego oraz wizerunki świętych patronów fundatorów cerkwi w Topólczy. Obok byłej cerkwi znajduje się cmentarz parafialny, na którym znajdują się nieliczne zachowane nagrobki. Ten pomnik postawili wdzięczni potomkowie swoim przodkom, Antoniemu Gisowskiemu, który zmarł prawdopodobnie w 1899 roku. Niedaleko niego spoczywają prochy Mikołaja Lazarienki, który umarł w wieku zaledwie 29 lat. Spoczęła tu także żona księdza, Elżbieta Nabokowa, zmarła prawdopodobnie w 1901 roku. Obok byłej cerkwi spoczywają zwłoki Jana Grzegorzewskiego, który zmarł w 1893. Był ostatnim grekokatolickim i pierwszym prawosławnym proboszczem w Topólczy. Razem z nim spoczęła żona Zofia.